Nie wyobrażajcie sobie tego bohatera w 100%. Niech to nie będzie wasza wizja na to, jaki on jest w 100%. Tak sobie wymyśliłem na pierwszej sesji, czy przed pierwszą sesją, więc chcę go tak grać przez kolejnych 14. Nie róbcie sobie tego, dajcie sobie możliwość na pewne zmiany, na pewne modyfikacje, na pewien character development, na rozwój tego bohatera, na zmianę jego sposobu widzenia, na zmianę motywacji, na zmianę podejścia do życia, bo tak naprawdę najciekawsze w tych historiach naszych bohaterów, jeżeli patrzymy na całokształt, to jest jego rozwój, punkt startu, kim był i punkt końca, kim został albo w którą stronę zmierzał. To jest najciekawsze rozwiązanie, więc nie trzymajcie się kurczowo pazurami tego, że jak już powiedziałem przed sesją pierwszą, że mój bohater nie lubi kogoś i zawsze jest gburem, a po piątej sesji czujemy, że nasz bohater jednak jest dosyć kontaktowy i lubi kontakty z innymi ludźmi, NPC-ami, graczami, ale wpisałem sobie, że jest gburem, to już do końca świata będę gburem. Nie róbcie sobie tego, zepsujecie sobie fun gry, zostawcie sobie przestrzeń na ewolucję. Jeżeli to ma być drastyczna ewolucja, nawet z przysłowiowego egoisty w altruistę, co jest piękną drogą i historią do opowiedzenia, to niech wydarzenia fabularne na sesji będą elementami, które są punktami zwrotnymi w historii waszego bohatera.